Słuchajcie, to jest mój drugi kanał. Więc nie piszcie mi w komentarzach, że to jest tylko podróba. Bo mam ten drugi kanał i właśnie do was mówię. To nie jest tak, że znamy się i ktoś po prostu ten, to jest po prostu mój drugi kanał. Więc nie piszcie w kom, że jakby nie, to nie jest twój drugi kanał, weź nie podrabiaj tych filmów. Może ona ma TikToka lub like. No i tak. Więc nie piszcie w komentarzach takich rzeczy i po prostu ten, może nie widzieliście mnie w krótkich włosach jeszcze, ale mam krótkie włosy. To mogę potwierdzić. Jeśli ktoś to obejrzy. Będę widzieć, że mam parę wyświetleń i będą w nie, to nie jesteś ty. Tak nie myślcie. Bo jak zobaczę takie komentarze, to ja wam pokażę na oficjalnym kanale, że to jest mój kanał. Jak przełączam z kanału na kanał. Bo to nie jest fajne. Widzimy się w następnym szorcie.